No to wystarczy sobie też zrobić tak, że nie puszczać to docelowo na odbiornik, prawda? Tylko na przykład zapuśćmy sobie najpierw, żeby sprawdzić, bo nie jesteśmy pewni, jak to działa, prawda? My sobie jedynie gdybaliśmy, nie widzieliśmy pudełka, nie widzieliśmy instrukcji, po prostu sobie pogdybaliśmy. Niekoniecznie oglądaliśmy ten schemat, gdybaliśmy, prawda? I ustawmy tak, że to gdybanie było. To teraz musimy sobie zasilić jeszcze ten, ten cały układ i to zrobimy sobie stąd, nie? Z tego S-a, tak jak wcześniej robiliśmy te, te, te. Pyk. I dajemy na styk, który ustaliliśmy osiem. Bo osiem to był ten styk, który nam yy, tak jakby był głównym stykiem, który ma przekazywać to dalej, prawda? No widzisz, ja bym ci to odpalił na żywo i ty wiesz, że, że to by... <laughs> I ty wiesz, że to by zadziałało czy coś, ale ja muszę trochę dramaturgii wprowadzić na tym live'ie, bo to by było nudne wtedy. <laughs> Sorry. Nie mogę tak wszystkiego odpalać po prostu po dwóch minutach. Chociaż to może dobre by było, bo ten live by trwał wtedy trzydzieści minut, ale konkretnie, tylko że no problem jest w tym, że to no, na TikToku nie o to chodzi na razie. Na TikToku musisz być. Im więcej, tym lepiej. A że ja lubię tu z wami siedzieć, to, <laughs> to wiecie, jak to jest frajda. Okej, wróćmy do tego, żebyśmy to zasilenie mieli. Czyli musimy tutaj się dopiąć do tego zasilenia, które jest i już mamy tak jakby sterowane z tym naszym stycznikiem. Znaczy nie stycznikiem, tylko już takie tym naszym obwodem, nie? Bo cały czas, pamiętajcie, działamy na zasadzie obwodu. Czyli od teraz się bawimy tym. O tym już zapomnieliśmy. To już działa, to już jest temat rzeka, za nami. Rozliczone, nie ma, nie ma problemu. Teraz idziemy sobie na ten. Zapinamy sobie na ten styk osiem. Pamiętajmy osiem. osiem to był styk, który był e, tym środkowym stykiem. siedem to był pierwszy, który był na samym początku zwarty, tak? Czyli tutaj tak teraz na logikę można popatrzeć, że <clears throat> środek, ten środkowy styk to jest impuls. I teraz tak, teraz on jest zwarty do tego, a później będzie zwarty do tego. O, i on się będzie przełączał między tym a tym, nie? W tym momencie jest na tym, a później będzie na tym. Dobra, to co, zapinamy od razu na żarówkę? Zapinamy na żarówkę, nie będziemy się testować. Chciałem wam tylko pokazać tak, że w razie czego, jeśli nie jesteś pewny, to pamiętaj, tu nie masz odbiorników. Nie, pokażę to, bo to jest też ważne. Nie masz odbiornika, nie masz ten, czyli tu powiedzmy masz silnik za dwieście tysięcy złotych, nie? Polskich P L N-ów. I się boisz to zrobić, tak na rympał, bo mógłbyś, ale no to jest ryzyko, że coś pójdzie nie tak i nie jesteś aż tak pewny. I pamiętaj, że lepiej sprawdzić dwa razy, niż raz puścić tam napięcie. Po prostu. I teraz zobacz. Odpalamy sobie cały ten układ, żeby przetestować w ogóle, czy to, czy to już na tym etapie nam nie pierdzielnie, bo może nie warto puszczać na silnik napięcia, bo tu już jakiś nam babol wyszedł. Dobra, napięcie w górę. Mierzymy którą fazę? Drugą. <laughs> Zajebiste urządzenie. Mierzymy fazę drugą, tak? Ok.
Mamy napięcie na fazie. To nam działa, już odpaliliśmy. To nam nie powinno działać. Odpalamy różnicówkę. Działa, czyli wszystko funkcjonuje. To teraz, co nam się stanie, jak puścimy napięcie? Powinien dostać nam ten sterownik napięcie, tutaj fazę i zero, prawda? Bo puszczamy tutaj. Oraz powinien nam dostać impuls, który ma później przekazać, ma później coś z nim zrobić, nie? I zobaczymy. Dobra, puszczamy. Zapaliło się coś. Zgasło. Zapaliło się. Zgasło. Zapaliło się. Zgasło. Zapaliło się. <laughs> Dobra, to słuchajcie, wychodzi na to, że to ma prawo zadziałać, nie? Bo ta, nie, nie, nie spodziewałem się, że ta dioda będzie sygnalizować działanie, ale widzicie, działa. I dodatkowo wydaje dźwięki takie klikane. Pewnie tego nie słyszycie. Dobra, czyli opuszczamy to. Jest opcja, że to naprawdę nam zadziała. Ale co jedynie wiem, to musimy sobie troszeczkę czas zwiększyć, bo jak nam stycznik tak zacznie łupać, to będziemy tutaj mieli dyskotekę. Więc zwiększmy sobie jedną sekundę na mnożnik sobie zwiększmy na trzy. Tak, to będzie idealne. Czyli co trzy sekundy. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Dobra. Jest, nie ma. Jest. Nie ma. Nie, to to będzie nudne. Dobra, tak troszeczkę mniej niż trzy sekundy. Ok. I teraz sprawdźmy, co się, co się stanie tutaj z tymi stykami, prawda? Które już musimy podjąć ryzyko i albo, albo zasilić nasze obwody, które są bardzo drogie, albo dać sobie spokój, się spakować i pójść do domu. <laughs> Póki coś popsujemy, nie? Póki nie popsujemy. Dobra, to teraz testujmy to. Włączamy, nie? Jest teraz styk. Teraz powinno nie działać. Teraz powinno działać. Czyli sprawdźmy najpierw niedziałanie. Nie działa, nie działa, nie działa. Działa. Nie działa, nie działa, nie działa. Działa. Teraz sprawdzamy w drugą stronę, kiedy ma zadziałać. Nie działa, nie działa, nie działa. Działa. Nie działa, nie działa, nie działa, nie działa. Działa. Czyli zadziałało nam. Musimy teraz wykorzystać ten styk, o którym wcześniej mówiliśmy, czyli styk numer dziewięć, do tego, żeby nam zasilił ten stycznik. Bo zero już w styczniku mamy. Więc co? Bierzemy sobie standardowo linki kawałek koloru teraz czarnego, bo ten układ sterowania robimy na kolorze czarnym. Oczywiście. Troszeczkę ją skręcamy. Hops. Zakuwamy końcówkę. Hops. I co? Wyjdziemy z tego styku. Przepraszam. Patrzcie. Niebezpiecznie.
Musimy pozbyć się napięcia. Widzicie, jak można szybko się złapać na tym? Trzeba uważać na takie rzeczy. Dobra, i patrzcie, teraz tak. Montujemy na styk numer dziewięć, czyli ten, który nam działa na takiej zasadzie, jak ta lampka wskazująca na, na tym urządzeniu. Czyli wtedy, kiedy jest załączone, ona nam świeci. Czyli wtedy, kiedy jest, kiedy ona świeci, jest tutaj napięcie. No i dobra. Y, musimy dać na stycznik. Tak zrobimy? Takie kółeczko. Zróbmy takie kółeczko. Wyżej będziemy troszkę przerabiać, albo z drugiej strony. Czy nie z tej strony? Lepiej? Nie, bo nie będzie widać nic. Z tej strony tak. W sumie chociaż teraz to już nie ma znaczenia, czy to będzie widać, bo to już tak się galimatias trochę zrobił. I jak ktoś, ktokolwiek teraz dochodzi do tego live'a, to i tak pewnie nie będzie wiedział, o co chodzi. <laughs> A jak będzie wiedział? Szacun. Dobra. Ceweczka. Zasilona. Dokręcona. Sprawdzona, szarpnięta. Powinna funkcjonować. I jak myślicie, czy ten układ nam teraz zadziała? I jak nam zadziała? Dawaj zworę. No to lecimy ze zworu. Dobra, uruchommy sobie jeszcze te odbiorniki. Odbiorniki sobie uruchomimy, tylko że tak, no ta, ta będzie nam świeciła cały czas, to ją tylko włączymy na chwilę, a będziemy, ta będzie nam robiła jako latarnia morska, nie? Ona będzie nam dawała takie impulsy, żebyśmy co ile czasu, że musimy się ogarnąć. Każdy impuls to jest ogarnij się, człowieku. <laughs> Okej, dobra, puszczamy napięcie. Ciach. Napięcie jest na pierwszej fazie, sprawdźmy sobie, to samo. Druga faza to samo. Mierzymy pierwszą fazę, bo badamy pierwszą fazę. Odbiornik włączony, zapuszczamy stycznik. Nie działa. <laughs> Dlaczego nie działa? Bo nie ma zasilania. Dobra, tutaj mamy. I widzicie, i to fajnie było na przykład zamontować po różnicówce. Znaczy, no nie po różnicówce, bo wtedy mam dużo obwodów. Ja mówię o tym przykładzie, że, że to by fajnie było widać. No, takich urządzeń powinno być kuźwa w sumie zamontowanych. Jeden tu, drugi tu, trzeci gdzieś indziej. Fajne jest takie coś, jak się można pobierzyć przy okazji. Nie? <laughs> Fajna zabawka. Nie polecam, ale mówię, że fajna. Dobra, wracamy do tego. Ma się zapalić nam ta żarówa. Zapaliła nam się. Czyli działa, funkcjonuje. Czyli zwykły układ taki, który przekaże ci po prostu dużą moc na, za pomocą małej siły. O, o tak to można nazwać. Za pomocą małej siły przełącznika potrafi ci przekazać dużą moc na odbiorniki. Ale tu fajerwerków żadnych nie ma. Dobra, to teraz sprawdzamy, co się dzieje na fazie numer dwa, na tej, na której mamy zrobiony ten obwód. Mamy napięcie normalnie, funkcjonuje, odbiornik jest w górze, tutaj wszystko nam funkcjonowało. To teraz odpalmy to i sprawdźmy, jak się nam zachowa. Powinno zrobić tak, że Ten przekaźnik dostanie impuls, który przekaże na cewkę, cewka zrobi zwarcie i przekaże dalej impuls na odbiornik, który tutaj jest z tej fazy zasilony i sobie będzie nam mrugało w odpowiednio zaprogramowanym czasie, a dokładnie będzie tam dwie sekundy, dwie i pół sekundy zasilenia, czyli przez dwie i pół sekundy będzie świeciło, później będzie dwie i pół sekundy przerwy. Po dwóch i pół sekundach się znowu zaświeci i po dwóch i pół sekunda będzie przerwy. Więc zaczynamy. Idziemy test. Kto będzie liczył? Liczymy razem. Raz, dwa, trzy. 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 <laughs> A widzicie? I takie możecie sobie na przykład oświetlenie zamontować na święta. Na przykład, żeby wam się lampki choinkowe, jak nie macie programatora, który będzie wam w jakiejś odpowiedniej sekwencji te lampki choinkowe zapalał, to możecie sobie takie coś zrobić. I macie na przykład dużo lampek, chcecie sobie całe podwórko tym zasilić. To właśnie, to jest rozwiązanie dla zro-, dla zasilenia na przykład wielu, wielu obwodów lampek choinkowych za pomocą jednego na przykład włącznika, nie? To takim czymś się robi. No. Także mam nadzieję, że wytłumaczyłem jakoś w miarę cokolwiek i cokolwiek zrozumieliście z tego. I jak w ogóle wam się to podobało? Istny żywioł. Jest teraz w lidze D jeden? Słuchajcie, w jakiejś lidze jestem. D pięć? Aby zdobyć uznanie, włącz rankingi w ustawieniach. Aha, jakieś rankingi. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Dobra, nieważne. Jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy w lidze D. Bardzo wam gratuluję, bo to wasza zasługa, także dziękuję ślicznie. I super. I, i, i fajnie. I, i lecimy do ligi A, no bo pewnie A jest najlepsza. <laughs> Tak zróbmy. Mamy, mamy cel i go osiągnijmy. Okej, dobra, to teraz jestem całkowicie na komentarzach skupiony, więc jak chcecie coś cokolwiek zapytać, to pytajcie, bo nic wcześniej nie czytałem. Jeszcze raz? Jeszcze raz mam to podłączyć? <laughs> No spoko, dawaj. Tylko do, do, no tak do drugiej. No ale fajnie, że wy sobie tutaj rozmawiacie między sobą. To jest mega, mega dające. Wy sobie pewnie większość rzeczy powyjaśniacie tutaj i, i to jest super. <laughs> Miałeś iść spać, a się masz. <laughs> Ale czemu nie pójdziesz spać? Co się stało? <laughs> Po co będziecie spać? Spanie jest dla słabych. Posiedźcie tutaj, coś mądrego może zrobimy. No i wyobrażacie sobie na przykład takie dwa... Hmm.
Czekajcie, bo mam, mam gdzieś drugi, to moglibyśmy na przykład do tego włożyć taki sam sterownik, nie? I go zaprogramować na przykład na inną funkcję, żeby on nam odwrotnie działał, nie? Czyli by ta żarówka jedna świeciła wtedy, kiedy ta jest zgaśnięta. <laughs> Widzicie, takie ciekawe coś na, na poczekaniu wymyślone. Kiedy rozruch silnika? No wiesz co, nie dam rady rozruchu zrobić, nie mam takiego silnika. Przejrzałem te wszystkie, które miałem tam w domu na gospodarstwie, ale żaden nie był gwiazda trójkąt. A to musi być specjalny silnik do tego. <laughs> Ostatnio jak siedziałem do drugiej... <laughs> No niestety, wiesz, do, do wczesnego wstawania i późnego kładzenia się spać trzeba się przyzwyczaić. Ja bardzo mało śpię i to <laughs> jestem w stanie cię zrozumieć. Ale przynajmniej się wyspałeś. Następnego dnia był bardzo ładny dzień, więc nie straciłeś nic ciekawego. A myślę, że pewnie więcej tutaj z komentarzy i z tego live'a się dowiedziałeś niż w szkole tego dnia. <laughs> Tak sobie ten. No tutaj już sobie roz, roz tego dystrybuujecie, kto co robi, kto pilnuje, kiedy. <laughs> Fajnie, dzięki wam za to, chłopaki, że ogarniacie. Bo nie dotykam w ogóle tych komentarzy. Co podłączasz? W tym momencie już zakończyliśmy podłączanie, wiesz? Bawiliśmy się w coś takiego, żeby skonstruować jakiś obwód z tego, co mamy tutaj, mieliśmy po prostu w takiej skrzyneczce i wymyśliliśmy, że będziemy sobie sterować dwoma żarówkami za pomocą stycznika. I ten bezpiecznik nam puszcza obwód na stycznik pierwszy, który nam zapala tą żarówkę. Tutaj możesz zobaczyć. Widzisz, zapala nam tą żarówkę, ale to nie zapala w sensie żaden włącznik ani nic, po prostu to robi stycznik, przekazuje, prawda? Tym dajemy impuls, ale przez stycznik przepuszczamy. A tutaj ten stycznik zapala nam też lampkę, ale w odpowiedniej sekwencji czasowej. Widzisz, gaśnie. Świeci. U, troszkę pobzykuje. Jak widzicie? Tylko pamiętajcie, że te styczniki, one też y, niektóre nie mogą pracować w takiej, takich sekwencjach, bo one się rozjadą zaraz. <laughs> No stycznik siada, dokładnie, bo stycznik nie jest do tego, żeby aż tak tłukł. Są takie specjalne, które są przystosowane do takiej ciągłej pracy, która wymaga włącz, wyłącz pierdyliard rady w ciągu doby. No widzisz, robiłeś coś podobnego, <laughs> czyli no tak z czapy, nie? Ale to, to jest takie typowe, prawda? Bo ja wam pokazuję rzeczy, które możecie spotkać w instalacjach. Ja wam nie pokazuję rzeczy, których prawdopodobnie nigdy w życiu nie zobaczycie. Takie coś zobaczycie.